W opisie znajduje się link do strony G2A, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny Niedźwiedź.
Ten materiał jest wyjątkowy, ponieważ zazwyczaj tego typu filmy wrzucam na drugi kanał, czyli Pulchnego Miśka. Koniecznie odwiedź go, jeżeli jesteś zainteresowany uniwersum Warcrafta, gdyż to właśnie tam wrzucam materiały z nim związane. A teraz przejdźmy już do rzeczy.
Nie wiem, czy wiecie, ale swego czasu byłem ogromnym fanem gry o nazwie World of Warcraft. Po raz pierwszy spotkałem się z nią już w czasach The Burning Crusade, czyli naprawdę dawno temu, ale z samym uniwersum mam kontakt od czasów Warcrafta 2, którego oglądałem na PlayStation, bo tak, Warcraft 2 miał swoją wersję na PlayStation. Wtedy jeszcze nie potrafiłem grać w Warcrafta, ale oglądałem, jak mój brat gra. I chociaż nic nie rozumiałem z tego, co widziałem na ekranie, to podobało mi się to. Pamiętam misję, gdzie trzeba było chyba chronić Czogala, a mój brat powiedział mi, że to jest jakiś książę ogrów. Teraz o tym myślę z perspektywy czasu, to nie, to nie był książę ogrów. Zdecydowanie nie.
No ale dziś nie o tym. Ten materiał będzie tyczył się uniwersum Warcrafta oraz tego, co tak naprawdę je popsuło i być może moja opinia was zaskoczy, ale nie uważam, by World of Warcraft był główną przyczyną upadku uniwersum Warcrafta.
Sam WoW jako gra w zasadzie ma potencjał. Nie jest to produkcja idealna, co to to nie, ale nie doszukiwałbym się jego problemów w tym, że gatunek MMO wymiera, bo nie jest to po prostu prawda. MMO wciąż potrafią przyciągnąć do siebie naprawdę rzesze ludzi i Final Fantasy XIV to pokazuje. Wiadomo, nie są to już liczby takie same jak w czasach Wrath of the Lich King, kiedy to walczyliśmy z Arthasem. Nie są to już nawet liczby takie same jak przy okazji Kataklizmu czy Pandarii, ale wciąż potrafią MMO przyciągnąć do siebie mnóstwo graczy i widać, że gracze szukają nowych fajnych MMO, co chociażby udowadnia premiera nowego MMO od Amazonu, czyli New Worlda, które w dniu premiery było mega popularne i niestety nie podołało zadaniu. Nie podołało, bo nie dostarczyło tego, czego gracze by oczekiwali od takiego MMO i to jest główny problem. W szczególności widać to w World of Warcraft, które wydaje mi się, że nie rozumie swoich odbiorców. Bo kto jest przeciętnym graczem WoWa? Zadajmy sobie to jakże fundamentalne pytanie. Czy w ogóle jesteśmy w stanie na to pytanie odpowiedzieć? Mamy jakiekolwiek badania? Otóż tak. Tak się składa, że w 2020 roku jakaś tam pani z jakiegoś uniwersytetu postanowiła zbadać World of Warcraft. To kto gra w WoWa, ile ma lat, ile spędza w WoWie czasu. I wiadomo, nie są to badania zrealizowane na milionie graczy, ale wciąż są na tyle rzetelne, że jesteśmy w stanie z nich coś wyciągnąć. No i dowiadujemy się między innymi, że taki przeciętny gracz World of Warcraft ma lat 28. Ludzie, którzy wychowali się na Warcrafcie 2 i Warcrafcie 3.
Ludzie, którzy interesują się WoWem w zasadzie głównie z sentymentu oraz z zainteresowania do tego uniwersum. Wiem, że wśród moich widzów jest mnóstwo osób, które w zasadzie w WoWa nie gra, ale dalej śledzi jego lore. Jest to zrozumiałe, ale nie dla Blizzarda.
Bo co robi Blizzard? Otóż Blizzard w swojej nieskończonej mądrości stwierdza, że przy okazji najnowszego dodatku odetnie się od tego wszystkiego, co było kiedyś i spróbuje robić coś na nowo, nie nawiązując prawie w ogóle do tego, co było, a jak już to robi, no to robi to w sposób, który całkowicie niszczy wcześniej wykreowaną historię. Historię, na której trzon ich graczy się wychowywał. I to, drodzy Państwo, jest pierwszy powód, dla którego uniwersum Warcrafta po prostu zaczęło się staczać. Musimy bowiem wyznaczyć sobie pewien moment, w którym rzeczywiście możemy powiedzieć, że uniwersum Warcrafta stało się naprawdę istotnym graczem na rynku fantastyki. Niektórzy powiedzą, że to Warcraft 1, inni, że to Warcraft 2, ale nie ma co się oszukiwać. To dopiero Warcraft 3 tak naprawdę dał początek czegoś więcej w tym uniwersum. I to on był podwaliną, fundamentem dla całej historii, którą później w WoWie widzieliśmy. I jeżeli ktoś miał pieniądze i stać go było na to, by grać w World of Warcraft w dawnych czasach, to pewnie widział, że Vanilla World of Warcraft w zasadzie tak bardzo tego uniwersum, które znaliśmy z Warcrafta 3, nie zmieniała. Uzupełniała go, ale nie zmieniała za dużo. Dalej mieliśmy konflikt Hordy i Przymierza, dalej mieliśmy znane nam Azeroth i znane nam rasy. The Burning Crusade również to robiło i można przyczepiać się do fabuły samego dodatku, że questy niekiedy są bez sensu napisane, ale pomijając już to, jak questy zbudowane są, to dla całości uniwersum i całości historii TBC nie było jakoś bardzo problematyczne, a wręcz przeciwnie, bo rzeczywiście udało się wprowadzić kilka fajnych elementów, jak chociażby Draenei, którzy byli rozwinięciem koncepcji rasy Eredarów, z której wywodził się z kolei Archimonde. Niestety także przy okazji TBC pojawił się pierwszy zgrzyt w postaci Blood Elfów w Hordzie, ale i to dało się jeszcze jakoś zrozumieć. Następnie mamy Wotka, który daje nam konkluzję historii Arthasa i tutaj w zasadzie pod względem historii mamy perfekcję. Jest to zwieńczenie historii, którą widzieliśmy przy okazji The Frozen Throne i zdaję sobie sprawę, że wielu z Was wolałoby widzieć to w formie jakiegoś RTS-a, no ale w WoWie trzeba przyznać, naprawdę zrobili to dobrze. Wraz z dodatkiem Kataklizm nadeszły spore zmiany dla World of Warcraft, no i to jest moment, w którym wielu dostrzega upadek już powolny WoWa, ale pod względem narracyjnym Kataklizm też nie miał w sumie wiele do zarzucenia. Historia dalej skupiała się na Azeroth, opowiadała o postaciach, które znaliśmy i chociaż miejscami niektóre elementy tej historii po prostu nie pasowały do całości, to jednak całokształt wciąż wychodził obronną ręką. Kolejnym dodatkiem jest Mist of Pandaria, które wspaniale opowiada historię zupełnie nowego, niewidzianego wcześniej kontynentu, ale robi to znów z dbałością o wcześniejsze informacje, czyli nie wymyśla na nowo, skąd wzięły się demony, czy skąd wzięła się energia śmierci, a zamiast tego informacje, które już wcześniej były stworzone na potrzeby uniwersum Warcrafta, po prostu zastosowano do Pandarii. Nie postanowiono wymyślić, że tak naprawdę Pandarii nie było na świecie, kiedy rozpoczęła się wojna starożytnych, albo nie zmieniono historii demonów, które nagle stwierdziły, że nie będą atakować Pandarii, bo tak. Zamiast tego zaczęto wymyślać, jak to jest w ogóle możliwe, że Pandaria przetrwała wielkie rozbicie Azeroth na kontynenty i tak dalej, i tak dalej. I chociaż dodatek Pandaria po raz kolejny był mega hejtowany pod względem swojego klimatu i mechanik World of Warcraft, to sama historia była jedną z lepszych, a to, co tam dostaliśmy, jakiego villaina nam tam przedstawiono, w jaki fajny sposób został on wykreowany, wciąż moim zdaniem jest topką, jeżeli chodzi o historię w WoWie. Warlords of Draenor, chociaż był potknięciem i możemy to uważać za totalny filler, który do samej historii World of Warcraft niewiele wnosi, no to w zasadzie pod względem klimatu był naprawdę nie do podrobienia. Po raz kolejny czuliśmy ten konflikt, no i jeżeli ten dodatek nie działby się w alternatywnym Draenorze, a zamiast tego po prostu był rozwinięciem tego odwiecznego konfliktu, to moim zdaniem byłby o wiele lepszy niż nadchodzące po nim niebawem BFA. Zanim jednak do BFA przejdziemy, to warto zatrzymać się nad Legionem, który z kolei stał się takim zwieńczeniem historii rozpoczętej jeszcze przy okazji Warcrafta 3, gdzie po raz kolejny toczymy walkę z Legionem, ale udało nam się go pokonać i na tym etapie historia wciąż jest spójna, zaś to, co widzimy, jest konkluzją czegoś, co tworzyło się na przestrzeni ostatnich lat. No i tak też zaczyna się BFA, gdzie po wielu, wielu latach teasowania wielkiego powrotu Old Goda spotykamy się z czymś takim. Wielki Old God, który był teasowany na przestrzeni 15 lat, zabity za pomocą jednego wystrzału z lasera. I być może nie byłby to taki problem, gdyby nie to, że w samym BFA podobną sytuację mieliśmy z Azsharą, z Nazjatarem i z wieloma innymi rzeczami. Tak jakby twórcy mieli dość starej historii i chcieli jak najszybciej ją zraszować, zapomnieć o niej. Shadowlandsy z kolei tylko jeszcze bardziej pogłębiły ten problem. Problemem nie było bowiem samo to, że pokonujemy jakichś tam ikonicznych bohaterów z uniwersum Warcrafta. Problemem było to, że do ich pokonania nie było żadnego build-upu. Możemy to porównać do sytuacji z Daenerys, która nagle stała się po prostu szalona.
No ale to nie jest największy z grzechów, które pogrąża moim zdaniem World of Warcraft, gdyż przy okazji Shadowlandsów pojawiła się jeszcze jedna problematyczna kwestia i jest to kosmologia. Jeżeli spojrzymy na fundament, na którym stoi World of Warcraft, to jak wspomniałem wcześniej, jest to Warcraft 3, który opowiadał o inwazji demonów, o pladze, o przymierzu, o hordzie i o ich konflikcie. I do dodatku Shadowlands w zasadzie te wszystkie elementy wciąż były wyraźnie widoczne w samej grze. Gdzieś tam czasem dostrzegaliśmy jakieś wzmianki o czymś więcej w kosmosie, ale gra sama w sobie dalej twardo trzymała się ziemi. I nagle przy okazji najnowszego dodatku dostajemy zupełnie inną historię. Jakaś wielka kosmiczna wojna, wielkie manipulacje istot, których nie jesteśmy w stanie ogarnąć umysłem, a jednak bez problemu je pokonujemy. To tak, jakby nagle z Warcrafta zrobić Starcrafta. Zaś sami twórcy nie widzą w tym żadnego problemu.
No i kto wie, może nadchodzący wielkimi krokami nowy dodatek do WoWa, który zostanie zapowiedziany 19 kwietnia, cokolwiek zmieni. Ten wtorek o godzinie 17 wejdźcie koniecznie na kanał Twitchowy Nexosa, a tam na kanapie zaraz obok niego zobaczycie mnie. No i razem obejrzymy sobie zapowiedź nowego dodatku do World of Warcraft. A na ten moment dziękuję wam za uwagę, no i mam nadzieję, że widzimy się na streamie we wtorek. Trzymajcie ciepło. No i cześć.